Cześć, jestem Bartix z kanału Strefa Strachu Bartixa. W dzisiejszym filmie omówimy znaną już na całym świecie przerażający materiał Blank Room Soup.avi. Co właściwie przedstawiają cztery części tego niepokojącego wideo? Jedyna rzecz, która je wszystkie łączy, są postacie w białych maskach. Podobno są oni porywaczami. Ich stroje to postać znana jako Ray Ray, stworzona przez Raymonda S. Persiego. Teraz mamy ciekawy wątek, który może dowieść, że nagranie jest prawdziwe. Raymondowi skradziono kiedyś dwa kostiumy Ray Raya. Twierdzi, że postacie na filmie mają jego kostiumy. Wróćmy jednak do tematu nagrania. Widzimy w pierwszej części to, jak jeden z porywaczy wychodzi z czarnego korytarza, a na pierwszym planie znajduje się porwana osoba, która ma cenzurę na twarzy. Je ona coś, co przypomina zupę. Jedna z teorii mówi, że jest to jego rodzina, a druga, że to inna porwana osoba. Koneser, jeśli można go tak nazwać, ma na sobie biały fartuch. Wyraźnie słychać jego płacz. Może on oznaczać tęsknotę za utraconą rodziną. Nagle przychodzi drugi porywacz, który zaczyna go głaskać. Mężczyzna zaczyna jeść szybciej i głośniej płakać. Pierwszy z porywaczy dołącza do głaskania i mężczyzna wyraźnie płacze. Nie trzeba się wsłuchiwać, żeby to usłyszeć. Nagle film się kończy. Czas, żebym omówił teorie związane z tymi dziwnymi nagraniami. Pierwsza mówi o tym, że zupa, którą je mężczyzna, jest zrobiona z jego córki i żony. To by wyjaśniało płacz i obrzydzenie potrawą w drugiej części. Czy ona jest prawdziwa? Bardzo możliwe, gdyż argumenty, które przedstawiłem, są według mnie wystarczające, żeby ją potwierdzić. Ale pamiętajcie, że to tylko teoria i nie musi być prawdziwa. Drugą teorią jest to, że zupa jest zrobiona z innej porwanej osoby. Kiedy się dobrze zastanowimy i dokładnie przeanalizujemy wszystkie części, zapali nam się zielona lampka. W pierwszym nagraniu jest nowo porwana osoba, w drugim osoba jest ogłuszana, w trzecim prowadzona w tajemniczym budynku, najprawdopodobniej żeby przerobić ją na zupę. W czwartym porywacz czeka na schwytanie kolejnej ofiary. I tak w kółko. Myślę, że ta teoria bardziej jest prawdopodobna. Daj znać w komentarzu, którą teorię ty popierasz, a może nawet masz własną. A teraz pytanie, na które czekał zapewne każdy. Czy nagranie jest prawdziwe? Otóż nie. W internecie nie ma żadnych dowodów na to, że to prawda, bo pamiętajcie, że nie wszystko to, co widzicie w internecie, to prawda. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że choć trochę rozjaśniłem wam temat Blank Room Soup. Widzimy się w następnych odcinkach i pamiętajcie, nie wszystko w internecie to prawda, ale nie wszystko to też kłamstwo.